Kiedy przytłaczają Cię rachunki, warto poszukać rozwiązania na rozliczenie ich w prostszy sposób. Działaj tak, jak lubisz, na komputerze, na smartfonie lub tablecie. Dla Twojej wygody wszystkich swoich usługodawców, gaz, prąd, internet i wszelkie inne dodajesz tu tylko raz. Nie musisz tego robić ponownie. Cała lista będzie dostępna w jednym oknie. To wszystko. Jak tylko dostawcy są ustawieni na koncie, możesz rozliczyć wszystkie rachunki w czasie krótszym niż dwie minuty. Jeśli chcesz, każdego miesiąca wyślemy Ci przypomnienie, aby płatność rachunków nie umknęła. Z nami zapanujesz nad swoim domowym budżetem. Tutaj znajdziesz archiwum rachunków, statystyki wydatków czy tabele z danymi. Jedno konto do wszystkich Twoich rachunków. Wielu usługodawców. Jasno przedstawiona informacja, historia płatności, przypomnienia o płatności. Wiele rachunków, jedno rozliczenie. Zarejestruj się na perfi kropka p l.